Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was oto z tą nową paletą i tą paletką się dzisiaj pobawimy. E, ostatnio będąc w Rossmannie właśnie zauważyłam, że jest nowa paleta, więc skusiłam się na nią. Cena była naprawdę też bardzo dobra, bo dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć z kartą Rossmann. Bez karty bodajże pięćdziesiąt złotych bez grosza, więc no bez karty to to jest spora cena, jeżeli chodzi o paletę drogeryjną. E, powiem Wam szczerze, że bardzo spodobały mi się te kolory, jak one wyglądają. E, I przejdźmy sobie już do e, samej paletki. Paletka wygląda tak, naprawdę jest bardzo ładna. Mm, nie, to nie jest jakiś najwyższych lotów opakowanie, ale jest ok. Jeżeli chodzi o środek, to tak on się prezentuje. Tak ja tą paletę swatchowałam i naprawdę wydaje się być obiecująca. W środku znajdę, znajdujemy pędzelek i dwanaście cieni, w tym cztery cienie foliowe. No i tutaj mamy takie ala lusterko, ale to jest chyba taka, wiecie o co mi chodzi, takie, ja nie wiem jak się to nazywa, ale wiecie o co mi chodzi. To lusterko nie jest najwyższych lotów, one bardzo zniekształca buźkę, ale przejdźmy do samych cieni, bo cienie tutaj, tymi cieniami się zajmiemy i kolorystyka, tak jak widzicie, naprawdę jest bardzo ładna moim zdaniem. E, teraz Wam je zasłoczuję i sami zobaczycie, jak one wyglądają. I co, jeżeli chodzi o swatche tych cieni, to naprawdę wydają się całkiem obiecujące. E, jeszcze jedno słowo o tej palecie. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba to, że ona się wygina, że nie, mm, nie trzeba jej trzymać cały czas tak, tylko po prostu ją zgiąć i jest dużo, dużo wygodniej. Dobra, nie rozgaduję się i no przechodzimy do e, tych cieni, bo coś dzisiaj będziemy czarować. Dobra, biorę sobie taki pędzelek, mm, taką kuleczkę puchatą i wezmę sobie ten najjaśniejszy cień i ja ten cień zaaplikuję sobie na całą powierzchnię ruchomą powieki. I nawet ten jasny cień, em, najjaśniejszy z tej palety, już go widzę na powiece. Jest naprawdę super napigmentowany. No mam nadzieję, że ta, te pozostałe cienie również, e, będą tak fajnie napigmentowane i że będzie się super z nimi pracowało, ale to się okaże. Ok, pierwszy cień nałożony, przechodzimy do drugiego cienia i interesuje mnie tutaj właśnie ten, ten cień, w, e, to jest kolor Amaranthus, więc ja ten cień zaaplikuję sobie w, załam-, w załamanie powieki, w zewnętrznym kąciku i w tym cieniu wiążę wielkie nadzieje, jeżeli chodzi o powiekę. Ja sobie zmieniłam na pędzelek Hulu P sześćdziesiąt cztery. E, swoją drogą bardzo lubię te pędzelki z Hulu, bardzo się nimi dobrze pracuje. Nic się z nimi nie dzieje, a są w przystępnej cenie. Dobra, i ten cień, tak jak mówiłam, Daję sobie tutaj właśnie w zewnętrznym kąciku. Wow! Pigmentacja naprawdę jest sztos. Powiem Wam, nie spodziewałam się, że ta paleta będzie tak dobrze napigmentowana. To jest dopiero drugi cień. Oczywiście na powiece, bo na dłoni wyglądały bardzo, bardzo dobrze. I tutaj sobie dołożę jeszcze tego cienia. Wow, ale piękny kolor. Piękny. Coś czuję, że to będzie kolejny sztos Wibo. Przepiękny. Drugi cień nałożony tak się prezentuje. No powiem Wam, że jest czadzior. Bardzo mi się podoba ten cień i ta pigmentacja. E, kolejny pędzelek i kolejny cień. Wezmę sobie teraz taki dłuższy pędzelek i nałożę sobie ten e, odcień nad załamanie powieki, żeby wszystko fajnie sobie rozblendować. I tutaj ten cień, ten poprzedni Amarantus, cień się nie kruszył. Ten już się tak kruszy niestety. I ja sobie strzepię nadmiar i będziemy sobie go aplikować tutaj nad załamanie, żeby rozetrzeć te granice. Bardzo ładnie się rozciera, blenduje z tym pierwszym cieniem. Tutaj sobie jeszcze go dam w wewnętrznym kąciku troszeczkę i wszystko rozblenduję. Ok, tak się to prezentuje na ten moment. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Sięgam teraz sobie do Poklei N Y X i yy, dam sobie niewielką ilość w wewnętrznym kąciku i tak do połowy górnej powieki, może na trzy czwarte. I na ten klej będziemy przyklejać jakiś cień foliowy z tej paletki.
Ok. A jeżeli chodzi o cień, to może użyjemy sobie tutaj tego odcienia. Zobaczymy, jak on się będzie komponował w tym makijażu. Ja ten cień em, zaaplikuję sobie palcem. Zobaczcie, jaka pigmentacja na paluchu. I jeżeli to teraz przeniesiemy na powiekę, ulala! Jakby to moja córka powiedziała, pięknie to wygląda. Troszeczkę mi się tutaj kruszy, ale jeżeli chodzi o cień, jak on wygląda na powiece, no to sami zobaczcie. Piękne. Bardzo, bardzo mi się podoba. I myślę, że nie wyszło najgorzej z tym połączeniem. Troszeczkę sobie przyciemnimy kącik zewnętrzny i użyję sobie tego ciemnego brązu. Bardzo się cieszę, że jest w tej palecie taki ciemny brąz, żeby móc sobie przyciemnić właśnie kącik zewnętrzny. I ja sobie go tutaj delikatnie powklepuję. Ok, górna powieka skończona, więc przejdziemy sobie do dolnej. I na dolną powiekę użyję sobie tego pomarańczowego odcienia. I tutaj mam kolejny pędzelek Hakuro H siedemdziesiąt osiem. I tutaj sobie go zaaplikuję. Kącik zewnętrzny nałożę sobie ten amarantus, ten co na górnej powiece. Ponownie klej i dam sobie go na dolną powiekę w zewnętrznym kąciku i tak gdzieś do połowy dolnej powieki. I będziemy sobie nakładać jakiś cień. O, tutaj sobie delikatnie go tak powklepuję pędzelkiem. Ok. I na środek powieki nałożę sobie ten oto cień przepiękny. I nałożę sobie go pędzelkiem takim kuleczkowym, małym, zbitym. Jeżeli chodzi o kącik zewnętrzny, jeszcze przyciemnimy sobie go tą, tą ciemną czekoladką. I wezmę sobie ten poprzedni pędzelek właśnie, co nakładałam na górnej powiece i przyciemnimy sobie zewnętrzny kącik. O, żeby on był właśnie bardziej przyciemniony, żeby powstało takie kocie oko.
I przyszedł czas na kącik wewnętrzny, czyli użyję sobie tego pięknego odcienia złota i wezmę sobie taki pędzelek kuleczkowy i tym pędzelkiem będziemy sobie nakładać właśnie ten cień w zewnętrznym kąciku. Powiem Wam, że jest bardzo ładny ten cień. Bardzo. Bardzo ładnie wygląda w kąciku wewnętrznym. Już jestem z powrotem, tak wygląda efekt końcowy. Jeżeli chodzi o makijaż oka, bardzo mi się podoba. Dajcie mi znać, co Wy o tym e, sądzicie. A jeżeli chodzi o podsumowanie tej palety, powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tej palety. Kolory są przepiękne moim zdaniem. Jeżeli chodzi o pracę z tymi cieniami, to bardzo dobrze mi się z nimi pracowało. Bardzo się fajnie blendowały, łączyły razem. Można było tutaj uzyskać delikatny efekt chmurki. Ja jestem pod wielkim wrażeniem tych cieni. Cienie są super napigmentowane. No powiem Wam, że tutaj praca z tą paletą nie trzeba zbyt wiele wysiłku włożyć, żeby te cienie bardzo ładnie rozblendować, bo tutaj wystarczy po prostu parę ruchów pędzlem i cienie się same blendowały. Ja jestem bardzo zadowolona z tej palety. Dajcie mi znać, czy macie tą paletę, może planujecie zakup tej palety. Jeżeli tak, to Was serdecznie zachęcam, bo nie pożałujecie. Tym bardziej, że teraz jest właśnie ta promocja z kartą dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za tą paletę, więc cena naprawdę bardzo niska, a jakość tych cieni jest powalająca. I tak, moi drodzy, to było dzisiaj na tyle. Teraz już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!